GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu.
Paweł Pawlak po walce z Michałem Materlą, starcie legend na tą chwilę, więc powiedz, jakie masz pierwsze przemyślenia po tym pojedynku?
No, że Michał twardy gościu i nie było tak łatwo, jak myślałem. Choć mówię, było dużo stresu przed tą walką, bo miałem mocną kontuzję przed wyjściem tutaj, ale na szczęście dałem radę też i psychicznie. Także mamy zwycięstwo, to jest dla mnie najważniejsze.
Mhm. Co było najtrudniejsze w tym pojedynku?
Ten strach trochę, że plecy mogą mi siąść i, i tego się trochę bałem, ale czułem, że jestem szybki, czułem, że trafiam, wyprzedzam Michała, więc to było dla mnie najważniejsze, tak?
Mhm. A jakie emocje towarzyszyły ci już podczas wyjścia do klatki? Czy to był stres, czy może jednak motywacja?
Bardziej stres, nie mogłem się tak za bardzo nakręcić na Michała i bo bardzo go szanuję, bardzo go lubię, jest bardzo fajnym człowiekiem ogólnie i pomaga też bardzo mocno dzieciom. Ja, ja to po prostu uwielbiam, bo no, uważam, dzieci są najważniejsze i, i dlatego tak ciężko było mi się na niego nakręcić, tak? No ale wiedziałem, że muszę to zrobić, muszę dać siebie wszystko, żeby wygrać, też stworzyć swoją legendę, swoją historię, więc musiałem to jakoś przejść w głowie i no jakoś się udało.
Mhm.
No, no właśnie, czyli pokonując legendę stajesz się legendą?
E, no, czy ja wiem, no wiecie, no może to jeszcze za wcześnie, szczerze mówiąc, już te, ale też się już biję piętnaście lat generalnie, więc to też kupę czasu tak naprawdę, tylko że biłem się w innych federacjach jak W F C, A C A, innych jeszcze polskich federacjach, ale no może kiedyś stanę się taką legendą, jak będę wygrywał i dawał dobre boje.
Tego ci życzę.
Mhm. Czy dużo się pomylę, jeżeli powiem, że Michał Materla to było największe wyzwanie w twojej dotychczasowej karierze?
W sensie, że najcięższa walka, czy...
Mhm. Ogólnie pod kątem marketingowym i, i umiejętności.
No, to można powiedzieć, że tak, no wiecie, też z Damianem Jankowskim, to z Leonem Edwardsem się bije, mistrzem U F C, to wiecie, no ciężko tak stwierdzić. Ogólnie walka była jak, moim zdaniem łatwa, wypunktowana. Miałem dużo cięższe pojedynki moim zdaniem, w których traciłem więcej zdrowia. Także to była po prostu taktyczna walka, którą wygrałem.
Mhm. Tre-, rozumiem, że dzisiaj syn jest na hali, wspiera.
E, nie, nie, on jeszcze moim zdaniem za młody, dopiero będzie miał sześć lat w następnym roku, więc jeszcze myślę, że za wcześnie jest dla niego na takie coś, bo on jest też wrażliwym człowieczkiem małym, więc jeszcze nie jest ten czas, nie?
Mhm. A udało się ten wymarzony wyjazd do Disneylandu zorganizować po gali Koloseum?
E, nie, właśnie nie, bo planujemy, e, może teraz się uda wyjechać właśnie do Stanów e, na wakacje właśnie tam i tamten największy Disneyland wziąć, ale to dopiero na następny rok będziemy to planować i wtedy to się uda.
Mhm.
<laughs> Ale dobrze, że pamiętasz.
To w takim
<laughs> Dostał co innego za to, są Playmobil, zamek taki wielki, więc też był zadowolony.
No teraz myślę, że jeszcze będzie okazja, no bo za tydzień Wigilia, potem Boże Narodzenie.
<laughs> No i też zawsze jak wygrywam walkę, to mu coś kupuję i już czeka na niego prezent. To znaczy pewnie jakbym przegrał, to też bym mu dał, tak? Ale czeka na niego też Playmobil jakiś tam, nie wiem co to jest generalnie, ale jakieś takie stworeczki. Także też będzie zadowolony. Ja jestem zadowolony, on będzie też zadowolony.
Koniec roku zbliża się wielkimi krokami, więc powiedz, co dalej, co teraz się będzie działo u Pawła Pawlaka, czy Paweł Pawlak wraca na matę, czy odpoczynek do Sylwestra, do świąt i później dalej robisz robotę?
To był bardzo ciężki rok, zrobiłem dwie największe gale ogólnie. I generalnie do tej walki miałem bardzo ciężkie przeboje, bo miałem sześć kontuzji ciężkich ogólnie, jak zacząłem okres przygotowawczy, ciągle na rehabilitacji, ciągle trening z bólem, więc było ogólnie ciężko, ale nie mogłem sobie odpuścić tej gali. Jeszcze, no mówię, na tydzień przed galą, no we wtorek ten paraliż kręgosłupa, no to to było coś strasznego i aż nie wierzyłem, że to się w ogóle dzieje, tak, no bo przez te leki, które musiałem wziąć, też mi stanęła waga, miałem bardzo dużo kilogramów do zbicia na koniec i mówię, wszystko jakby się nie układało i w głowie miałem nawet takie głupie scenariusze, że kurde, e, a to tlen mi spadnie, nie będę miał tlenu, a to kurde, nie wstrzelę się, nie będę miał czutki i miałem ciężki orzech do zgryzienia, ale na szczęście się skupiłem i zrobiłem swoje. Może mniej efektownie niż zwykle, ale najważniejsze, mówię, jest zwycięstwo.
Mhm. Przed chwileczką Adrian Bartosiński odniósł zwycięstwo nad Saladinem Parnasem, więc powiedz, co byś chciał życzyć Adrianowi Bartosińskiemu?
Wiecie, jemu nie trzeba nic żyć, jest bar- e, życzyć, on jest bardzo pracowity, e, musi pracować dalej, ciężej, przeżył w końcu pięć rund po pięć minut, więc wie, teraz już wie, jak ja się czułem, bo ja już e, takich walk zrobiłem sześć, więc to jest w ogóle inny dystans i inny mental generalnie po takim czymś, bo to jest duży wysiłek fizyczny, więc myślę, że sobie pogadamy i powie, że no Paweł jednak to jest kawał ciężkiej roboty. <laughs>
Pomimo tego, że dwa najcięższe pojedynki na karcie gali X B K S W osiemdziesiąt dziewięć, to oglądając Media Day z Adrianem Bartosińskim i Pawłem Pawlakiem, to miałem wrażenie, że delikatne docinki ze strony trenera.
A to wiecie, u nas to są ciągle docinki, jakby ciśnięcie siebie i tak dalej, więc to jest norma, ale wszyscy mamy fajny team i jest śmiesznie, pozytywnie, tak, więc ja jestem zadowolony z takiego teamu, nie lubię sztywniarstwa takiego, więc ja to lubię, jak jest zabawnie, śmiesznie i kolorowo.
Mhm. A kto jest u was największym komediantem?
No, wychodzi na to, że ja generalnie, tak, no bo ja zawsze jakieś głupoty robię, wkręcam ludzi, choć no mówię, ostatnio to mnie wkręcili mocno i, i grubo mnie wkręcili, nie? Ale to przez to, że, e, bo tam była taka sytuacja, że nie, Dawid powiedział, że nie można kamerować, tak, a ja powiedziałem temu kamerzysty, że nie może przyjeżdżać i tak dalej, a, a on przyszedł i oni się wszyscy jakby e, zmówili na mnie, tak, a ja, że jestem honorowy, nie chciałem wydać, że ja mówiłem i że to Adrian załatwiał, tak, i no i wolałem przyjąć na, na siebie, że tak powiem, e, winę i dlatego musiałem tam przepraszać i tak dalej, ale no, ale dobrze, no dobrze to zrobili, trzeba to przyznać.
Zmówili. Mhm.
Dawno mnie nikt nie wkręcił. <laughs>
To ostatnie pytanie ode mnie na koniec. W kuluarach potencjalnie mówi się o starciu Mamed Chalidow, Tomasz Adamek.
Mhm.
Kogo tutaj byś typował na zwycięzcę, zakładając, że to będzie w formule M M A, no bo to jest Federacja K S W.
Nie, to nie będzie pewnie w M M A, to na tysiąc procent. Adamek jest zbyt wielką gwiazdą w Polsce boksu i nie zrobiłby M M A po pierwsze. Myślę, że to będzie na duże rękawice boks i, i generalnie Mamed sam mówi, że on chce w boksie walczyć, więc na pewno to nie będzie M M A. Na pewno też wydaje mi się, że to nie będą małe rękawice, bo Adamek jest zbyt wielką gwiazdą w Polsce ogólnie, no jak dla mnie, tak, dla z tych starszej daty powiedzmy. E, I no nie pozwoliłby sobie, żeby bić się w małych rękawicach, więc myślę, że to będzie boks w dużych rękawicach, nie wiem, sześć osiem rund.
Mhm.
To jeszcze powiedz na koniec, co tobie możemy życzyć w nowym roku.
E, ja to tylko potrzebuję zdrowia, jestem szczęśliwym człowiekiem, jak będzie zdrowie i zdrowie w rodzinie, to to, to jest najważniejsze, nic więcej nie potrzebuję od życia.
W takim, <laughs> w takim razie zdrowia dla ciebie i twojej rodziny. I wszystkiego dobrego.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam Was wszystkich, dziękuję bardzo i do zobaczenia w nowym roku.
<laughs> I gratuluję jeszcze raz.
Wesołych świąt!
Dziękujemy.
<laughs>
Wesołych świąt.
GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu. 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 GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu.